Witam Państwa bardzo serdecznie. Wiemy, że problemy skórne negatywnie wpływają na naszą psychikę, obniżają nasze samopoczucie, powodują bezsenność, zaburzenia lękowe oraz zaburzenia psychiczne, doprowadzają także do myśli samobójczych. Porozmawiamy dzisiaj o tym z dermatolog, wenerolog dr Dorotą Nowicką. Dzień dobry.
Dzień dobry, witam Panią i Państwa.
Pani doktor, ile osób w Polsce cierpiących na choroby dermatologiczne ma zaburzenia psychiczne?
Takie badania były przeprowadzane i nie tylko w Polsce, ale w wielu krajach europejskich, na bardzo dużych grupach pacjentów i te proporcje są mniej więcej podobne i bardzo takie poważne i może zaskakujące, bo często dermatologia nie kojarzy się z jakąś taką poważną dziedziną medycyny. No tam co to jest trądzik, grzybica, to są takie choroby jak choroba niedokrwienna serca, choroby nowotworowe. Tymczasem dermatologia akurat przysparza, choroby skóry przysparzają pacjentom ogromnych stresów i powodów do depresji, do myśli samobójczych. I to są takie proporcje mniej więcej około 1/3 pacjentów z chorobami skóry takie problemy emocjonalne ma. Także to są ogromne liczby. Dermatologia jest taką szczególną dziedziną medycyny, bo choroby najczęściej widać. Z jednej strony ma to swoje plusy, bo i pacjent szybciej zauważy, że coś jest nie tak i lekarzowi łatwiej jest diagnozować, bo widzi chorobę. To też oczywiście nie zawsze wystarczy i tych narzędzi diagnostycznych mamy dosyć dużo. No ale druga strona tego problemu jest taka, że choroba zmienia wygląd pacjenta i najczęściej w taki dosyć szpecący sposób. Choroby skóry, jak tak generalnie, są przewlekłe. Większość z nich to nie są takie choroby najczęściej jak angina, że weźmiemy antybiotyk, przeleczymy i chory jest zdrowy, albo wytniemy wyrostek, nie ma wyrostka, nie odrośnie. A choroby skóry, większość z nich to są choroby bardzo przewlekłe, które albo trwają cały czas, albo są okresy poprawy i nawrotów. I były też robione takie badania odnośnie kondycji psychicznej pacjentów, że nawet w okresie, kiedy się wyraźnie choroba była mniej nasilona, objawy ustępowały, to wcale nie przekładało się to tak bardzo na kondycję psychiczną pacjentów. To, czego moglibyśmy się oczekiwać jako lekarz, cieszymy się, jest lepiej, oczekujemy też entuzjazmu pacjenta, a pacjent pewnie ze świadomością, że ta chwila nie będzie trwała wiecznie, że choroba znowu wróci, wcale tak do końca na nogi psychicznie nie staje.
Pani doktor, a na jakie zaburzenia psychiczne najczęściej skarżą się pani pacjenci?
Pacjenci się nie skarżą. Pacjenci się nie skarżą i my nie umiemy z nimi rozmawiać. To tak troszkę od drugiej strony potraktuję ten temat. My jako lekarze nie jesteśmy tego nauczeni. Nie mówię oczywiście czy o psychologach, czy o psychiatrach, którzy jakby wiedzą, jak rozmawiać z pacjentem. Większość z nas, takich typowych klinicystów, jak przeszliśmy przez studia medyczne, no to mamy wbite do głowy objawy, diagnostyka, rozpoznanie, leczenie, kropka. Nie ma tutaj miejsca na rozważanie, jak to wpływa na pacjenta, a związek tej duszy z ciałem jest bardzo bliski, bo i choroba bardzo wpływa na taką ogólną kondycję pacjenta, na to, jak on postrzega siebie i swoje życie. I odwrotnie, obciążenia psychiczne, stres, przewlekły stres, depresja też mogą wpływać na bardzo wiele chorób, w tym chorób skóry. I my to wiemy, że prowokacja czy zaostrzenie łuszczycy, atopowego zapalenia skóry, różnych chorób alergicznych, liszaja płaskiego, bielactwa, łysienia plackowatego może mieć podłoże często psychiczne. Także tych związków jest bardzo dużo, ale my nie jesteśmy nauczeni, przygotowani do tych rozmów. Pacjenci też nie są oswojeni z tym, że mogą z nami porozmawiać, a w systemie wiemy, jak jest, jak wygląda wizyta lekarska, ile jest na to czasu, ile musimy dopełnić obowiązków i jak mamy na to, nie wiem, 15 minut, w tym na rozmowę z pacjentem może 5, to najczęściej na rozmowę o psychice już nie starcza czasu. I myślę, że warto o tym mówić jak najwięcej. Systemu nie zmienimy, ale żebyśmy o tym pamiętali i chociaż tak w dwóch słowach starali się z pacjentem na ten temat porozmawiać, bo jest to ogromnie ważne. To nie jest warsztat samochodowy, gdzie samochód naprawimy albo nie, wyjeżdża z taśmy. To są ludzie tacy pełnowymiarowi, którzy przychodzą do naszego gabinetu ze swoim ciałem i swoją psychiką. I trochę takiej medycyny holistycznej by nam się, myślę, na co dzień przydało.
Zgadzam się z Panią w 100%. A które z chorób dermatologicznych najtrudniej się leczy? Które z tych chorób powodują największe zaburzenia psychiczne u pacjentów?
Badania różnie mówią na ten temat. Te choroby też bardzo różnie mogą przebiegać u różnych pacjentów. Tak naprawdę jako choroby takie uważane za najbardziej obciążające, ale może też takie najlepiej zbadane. To są takie jak łuszczyca, atopowe zapalenie skóry, trądzik, ale też choroby takie przewlekłe, zapalne ze świądem, które są leczone sterydami jako oddzielna grupa chorób i tam też jest ta jakość życia pacjentów bardzo obniżona. Na to mamy specjalne takie narzędzia do mierzenia tej jakości życia, kwestionariusze. Na potrzeby dermatologii jest taki DLQI, taki kwestionariusz oceniający właśnie jakość życia pacjentów z chorobami skóry. Są też takie dedykowane do konkretnych chorób, żeby można było porównać pacjentów w danej konkretnej grupie. Oczywiście te choroby przebiegają bardzo różnie u różnych pacjentów. Nasilenie może być od bardzo łagodnego po bardzo ciężkie. No, coraz więcej chorób już potrafimy nieźle leczyć. Na przykład w trądziku mamy leczenie doustne, które zrewolucjonizowało tak naprawdę leczenie tej choroby. Jesteśmy w innej epoce teraz, jeżeli chodzi o to, na co możemy liczyć, na jakie efekty tej terapii. Więc też myślę, że i tutaj sytuacja pacjentów też emocjonalna będzie się poprawiała. Ale no, wielu pacjentów rzeczywiście przez to, że są to choroby przewlekłe, że często towarzyszą im różne jeszcze dolegliwości, takie jak na przykład świąd, który jest niesłychanie uciążliwym objawem, trudnym do leczenia, nawet trudniejszym niż ból, bo mamy całe spektrum leków przeciwbólowych, mamy drabinę analgetyczną, wiemy, jak dopasować leki do jakiego etapu bólu pacjenta. W świądzie tak naprawdę mamy bardzo ograniczone możliwości działania. Jest to niesłychanie uciążliwy objaw dla pacjentów. Tak jak mówiłam, no, większość chorób, o których się właśnie mówi, na ile jest to obciążające dla nich życiowo, to jest łuszczyca, atopowe zapalenie skóry, trądzik, natomiast nie ma tak dużo badań w chorobach troszkę rzadszych, które mogą przebiegać niesłychanie ciężko, tak jak twardzina, jak choroby pęcherzowe. To są też takie choroby, które no może rzadsze, ale ogromnie utrudniają życie pacjentom. Ta ocena jakości życia to przekłada się też na takie bardzo konkretne sytuacje życiowe, na relacje w rodzinie. Okazuje się, że takie badania były i na przykładzie łuszczycy i atopowego zapalenia skóry prowadzone, że i sam pacjent gorzej funkcjonuje w rodzinie i najbliżsi członkowie rodziny też czują się w jakiś tam sposób przez przewlekłą chorobę pacjenta dotknięci przez konieczność pomocy, wsparcia, zaangażowania. Cierpi na tym też często życie seksualne. Takie też były badania prowadzone, że mniej więcej 30-40% pacjentów na przykład z łuszczycą ma problemy w takim życiu intymnym, wynikające bezpośrednio z choroby. Absencja w pracy zawodowej. Okazało się, że w badaniach, że to nie jest tylko tak, że jest wynikiem samej choroby, ale właśnie obniżonego nastroju, jakości życia, czyli nie wyłącznie fizycznej niemożności pójścia do pracy z powodu na przykład hospitalizacji. Także to się przekłada na bardzo wiele sfer życia, dotyczy też dzieci, przecież nie zapominajmy, jest dużo chorób, czy trądzik, atopowe zapalenie skóry, które się mogą pojawiać w bardzo młodym wieku i te dzieci mają bardzo trudne życie, bo i ich rozwój w rodzinie nie do końca jest prawidłowy, bo są cały czas pod skrzydłami, są takim ośrodkiem uwagi, mają dużo ograniczeń dietetycznych w różnych aktywnościach, różnych rzeczy nie mogą robić, bo mają chorobę skóry. No i też ocena społeczna, która w środowisku dziecięcym bywa często bardzo surowa.
Pani doktor, a czy zdarza się, że pacjent po wykonaniu zabiegu medycyny estetycznej nadal nie jest zadowolony ze swojego wyglądu, nadal patrząc w lustro widzi mankamenty swojego wyglądu i z czego wynika takie zachowanie?
No to jest temat rzeka i to jest niestety ogromny problem lekarzy zajmujących się medycyną estetyczną. Bardzo duża grupa pacjentów z dysmorfofobiami, czyli takim nierealistycznym, nieprawidłowym postrzeganiem swojego ciała. I tutaj pierwsze zadanie takiego lekarza zajmującego się zabiegami estetycznymi to jest wykrycie, czy nie ma przypadkiem do czynienia z takim pacjentem. Bo na pozór to może być bardzo błahe. No każdy by chciał, żeby czas wolniej płynął, żeby tych zmarszczek było troszkę mniej i skóra bardziej jędrna i to nie budzi niczyich wątpliwości najczęściej. Ale po dłuższej rozmowie może się okazać, że oczekiwania pacjenta są zupełnie nierealistyczne i ten pacjent nigdy nie będzie zadowolony i wpada w taką spiralę kolejnych zabiegów, które często prowadzą do dosyć kiepskich efektów, a też i ciągłego niezadowolenia pacjenta. Także to jest takie bardzo, bardzo indywidualne podejście, trzeba wyczuć, z kim mamy do czynienia. I to nie tylko w medycynie estetycznej, ale też takie otwarcie na pacjenta, wyczulenie, na ile właśnie choroba, z którą do nas przychodzi, jest dla niego problemem i nie lekceważenie tego, bo są pacjenci z bardzo ciężkimi chorobami, którzy sobie całkiem nieźle radzą i tacy, u których choroba wydawałoby się nam dosyć błaha, łatwa w leczeniu, a powoduje dla nich ogromny stres. Tutaj taka mała dygresja. Jako dermatolog mam też specjalizację z wenerologii i z pacjentami wenerologicznymi dużo pracuję. To jest jeszcze taka inna grupa pacjentów, gdzie ogromnie ważna jest taka sfera psychosomatyczna. Raz, że choroby przenoszone drogą płciową są bardzo stygmatyzujące w ocenie pacjentów, czyli angina, którą się leczy penicyliną, a kiła, którą się leczy penicyliną, to są zupełnie dwie różne choroby, mimo że tu bakteria, tu bakteria, leczenie to samo. Efekt ten sam, a przeżycia nieporównywalne.
To, co się dzieje w tej intymnej sferze życia, kontaktach seksualnych pacjentów, też dodatkowo powoduje bardzo dużo różnych napięć. I ta psychosomatyka, czyli sytuacje, to też jest dosyć duża grupa moich pacjentów. Coś się wydarzyło i pacjent zaczyna się zastanawiać, czy nie ma to żadnych złych konsekwencji, albo ma stabilne życie rodzinne i jakąś tam przygodę seksualną miał, albo nawet nie ma stabilnego życia, ale pojawiła się jakaś osoba w jego życiu i zaczyna się zastanawiać, czy to się z jakąś chorobą nie wiąże. No i tutaj w sukurs przychodzi Google, gdzie już możemy dopasować sobie objawy, które u siebie zauważymy albo wzbudzimy do opisu w wyszukiwarkach internetowych. No i mamy już ciężko chorego pacjenta, którego wyciągnąć z tej choroby jest bardzo trudno, bo on te objawy ma. W którymś momencie to się tak rozkręca, że on rzeczywiście różne dolegliwości może w sobie odkryć, że tu go coś kłuje, tu go swędzi, tu się coś zaczerwieni, co nie musi być nieprawdą, tylko że nie ma żadnego związku z podejrzeniami pacjenta. Także wenerologia, wenerofobia to jest jeszcze oddzielny temat rzeka, ale też bardzo ściśle z psychiką naszą związany.
Pani doktor, a co mogłaby Pani doradzić pacjentom, którzy cierpią na choroby skóry, na choroby dermatologiczne i mają problemy psychiczne, jakieś zaburzenia psychiczne, kompleksy z tego powodu? Czy w tym przypadku konieczna jest terapia?
Ja myślę, że bardzo warto o tym pomyśleć, bo trudno liczyć na taką zmianę w naszym systemie opieki zdrowotnej i to by musiało być wykształcone kolejne pokolenie lekarzy i zupełnie zmieniony sposób przyjmowania opieki nad pacjentami, żeby taki lekarz typowy, somatyczny klinicysta był w stanie tak do końca się pacjentem zająć. Ważne, żeby zwrócił na to uwagę, wyczuł, na ile to jest dla pacjenta problem. Natomiast rzeczywiście warto wtedy pacjenta skierować do psychologa, czasami do psychiatry. Ja takich pacjentów kieruję, zwłaszcza czy z dysmorfofobiami, czy tak z takimi nasilonymi dolegliwościami psychosomatycznymi, gdzie widzę, że to nie ja jestem tym lekarzem, który pacjentowi może najlepiej pomóc. To ciągle jeszcze u nas psychiatria brzmi źle. Bardzo trudno jest pacjenta skierować do psychiatry. Lepiej do psychologa, a jeszcze do seksuologa, to już brzmi tak nawet interesująco. Mam nadzieję, że te uprzedzenia powoli też będą się zmniejszać, ale sam pacjent może nie odczuwać takiej potrzeby, świadomości, że nie tylko leczenie dermatologiczne w moim wypadku jest istotne, ale żeby umieć nauczyć się żyć z tą chorobą, bo często to są choroby, z którymi po prostu trzeba nauczyć się żyć, żeby nauczyć się, jakie są strategie radzenia sobie z zaostrzeniami i zaakceptować to życie takie, jakie ono jest.
Mamy zatem nadzieję, że każdy pacjent z dolegliwościami psychosomatycznymi będzie korzystał z terapii. Dziękuję Pani bardzo za rozmowę, a Państwu za uwagę.
Bardzo dziękuję za zaproszenie.